Good news, everyone! Czas poszwędać się po raz kolejny po Nowym Jorku i przy okazji spełnić coś dobrego dla tego świata. Ale może najpierw zajrzymy na te schody, ponieważ tutaj zostały ukryte dwie biobaterie. Nie wiem czemu. Jedna jest tutaj, a druga trochę cięższa do zauważenia jest tutaj. Pięknie. Także na pewno chcecie pogadać z tą dziewczyną, chociaż nic ciekawego wam nie powie.
Hey, Mr. UNATCO man.
I'm not going out.
That's
Tak.
You.
To akurat był nudny dialog. Po prostu JC powiedział, że zabił Jojo, czy zajął się nim. <clears throat> Jednak chcecie z tą dziewczyną pogadać, ponieważ zobaczycie później.
Yes. Password?
Bloodshot.
Okej, teraz czas odwiedzić Szmuglera. W ogóle, czy on ma coś... Czemu Szmugler ma zostawić sobie piwo na zewnątrz? Lepiej mu się chłodzi? Hm. Oczywiście u Szmuglera... Szmugler zaskakująco nie oferuje żadnych rzadkich modyfikacji broni. Jednak można u niego znaleźć bodaj dwie gratisowe, ukryte gdzieś tam. Okej. Tu chyba jeszcze była jakaś skrzynka? Jest. Te lasery po aktywacji alarmu... Co one robiły? A, otwierają drzwi z botem ochronnym. Jest to ten mały bot ochrony. Oczywiście mógłbym przeskoczyć, jednak u mnie skakanie nie za dobrze działa. Znaczy, w moim przypadku, nie w mojej grze. Wow, 20 punktów doświadczenia.
I've heard talk of a raid on the Ton.
Okej, zobaczmy, co on tam ma.
You must be JC.
How do you know my name?
I heard about your brother in the NSF. Is he still in New York?
Yeah, he's in some trouble.
UNATCO's got this place nailed down.
Małe kłopoty.
He's dead if you don't get him out of the city. Maybe I can help you out with some hardware.
Like what?
Ciekawe, jak on ma być martwy, skoro jest takim samym agentem, a nawet lepszym ode mnie.
I have an extended clip that'll fit most handguns and rifles for 1,500 credits, a range weapon mod for 2,400, and a napalm canister that fits
Hm.
Not interested.
Nic ciekawego. Dokładnie, chociaż jedna odpowiedź, która pasuje do mnie. Nic ciekawego. To komputer zawiera tylko e-maile świadczące o tym, że Szmugler pomagał także, pomimo tego, co czasem mówi, żeby wystrzegać się UNATCO, to e-mail bodajże zawierał informację o tym, że pomagał dla tej grupy francuskiej, jak ona się nazywała? Nie wiem. Wszystko jedno.
Okej. Co ciekawe, tej szyby czy tego czegoś nie można było zniszczyć normalnie, czyli na przykład nożem. Chyba tylko granaty bądź rakieta działa. I w zasadzie podejrzewam, że to ten sam... Aktywacja tego panelu powoduje to, że ta dziwna szyba, lustro przestaje nam odgradzać. Gadam bez sensu. Dobra. <clears throat> No, zajmijmy się tym. Odrzut, odrzut. Celność. Nasza pukawka. I nasza pukawka. Także wezmę sobie kamizelkę kuloodporną, ponieważ w pewnym momencie w grze okaże się przydatna, co najważniejsze. Co zaskakujące.
The best thing is to stay out of UNATCO's way.
No właśnie. Co ciekawe, on teraz to mówi, a w wiadomościach można poczytać, że dostarcza broni terrorystom. Najwidoczniej biznes jest ważniejszy dla niego niż czyjeś życia. Modyfikacja broni. A, czemu nie? To jest także drugie wejście i jest ono umiejscowione tuż obok boiska do koszykówki. Jest ono w tym kontenerze, który pokazywałem wcześniej. Niestety on jest, jak pamiętacie, zabezpieczony aż... W zasadzie czemu powinienem powiedzieć wytrychami? No nie, nie wytrychami. Trzema zapadkami, o, tak powiem. Jest zabezpieczony trzema zapadkami i kompletnie się nie opłaca. Jeszcze zobaczmy jakieś skrzynki. Nope. Tu jest tylko pan prewencyjniak, tak?
Your buddies at UNATCO asked us to steer people away from the Ton. This block is about to heat up again.
<laughs> Okej. W zasadzie nic ciekawego nie mówi. I co ja miałem tu jeszcze zrobić? W zasadzie mógłbym pójść do kanałów. A czemu nie? By uzyskać kolejny 60-punktowy bonus tym razem doświadczenia. Jednak w samych kanałach nie ma nic ciekawego. O, jest amunicja, której nie mogę wziąć. Sweet. No, to się przyda jakoś. O ile pamiętam, to ten cały kanał, jeśli wejdziecie... Które to było wejście? To bodaj. Tak, tam widzicie, taki jest. Tam jest drabina w dół, idziecie tym korytarzem i wychodzicie tuż przy wejściu do stacji metra. Z tego można skorzystać potem, jednak samo wejście, no cóż, pokażę wam, jak będzie miło obstawione. Także widzimy nowych żołnierzy. Dwunastka. Ciekawe. Ciekawe w ogóle, co ich zabiło. Nie jestem pewien, czy w ogóle gra nas o tym informuje.
No cóż, ta woda także jest, nie wiem, zatruta, radioaktywna. To chyba pokazywał się symbol zatrucia, zatem domyślam się, że ona jest jakaś... Ścieki trują ludzi? Cóż, to nie nowość, jednak aż tak aktywnie mogą truć ludzi? Nie wiem. W każdym razie nie chcecie w tym pływać. Zobaczmy. Teraz musimy udać się tym tunelem, który magicznie się odblokował. W zasadzie po co ja latam z nożem? A, bo to są skrzynki. Zobaczmy. Oczywiście pewnie gra mi zrespawnuje jakiś... Tak jest. Amunicję do strzelby. Jak może coś będzie ciekawszego. Na przykład, nie wiem. Nie. Jakieś baterie do paralizatora. Przydałyby się. Chociaż jedna. O, to są dwie skrzynki. O, jest, dobra. Spać. No, głupie worki.
I thought they were shipping you off to Hong Kong.
Had to pack a few things. What's going on here?
Damage control. The NSF got their hands on some pretty sensitive material.
Probably had something to do with my two-faced brother.
Nothing we can't clean up.
Mind if I take a look around?
Go right ahead.
Pewnie, to w ogóle nie jest podejrzane, że miałem być w Hongkongu, teraz jestem tutaj i zaczynam węszyć obok bazy. No. Najwidoczniej Manderley chyba nie udziela jakichś publicznych nagan, czy nie informuje innych, że teraz spaprałem nieco robotę i trzeba być bardziej podejrzliwym, czy nie jestem już taki godny.
You'll need to send the signal from the satellite dish of the warehouse. If you're unable to computers up there, you'll need the instructions and account information Lebedev sent me. One of our agents who tried to send the signal but got run off left the data cube in a secret area below the garage. Look for a hatch under some boxes. A computer on the third floor can unlock the hatch.
Okej. <clears throat> No i w zasadzie to jest nasz plan działania teraz. Jeszcze jakieś skrzynki były? Nope. Do tego budynku to jest właśnie ta była kwatera, czy jedna z wielu kwater NSF. Prowadzą dwa wejścia. Tamto wejście od razu wychodzi na... Może jakoś doskoczę. O, widzicie? Tam są drzwi. Jednak są one zabezpieczone wytrychem. Po prostu są zamknięte. I odkąd znów mamy gratisowe wejście, po co się przejmować?
Just keeping busy.
Tak, na pewno stanie w miejscu to zajmujące zajęcie. Na pewno chcemy także odwiedzić toaletę, ponieważ najwidoczniej niektóre kobiety terrorystki w organizacji NSF-u zostawiają sobie od tako klucze. Jednak ten klucz, o ile pamiętam, czy on tak bardzo się przydaje? Można go wziąć chyba jednak, no, tylko pokazałem wam.
Ponieważ o ile pamiętam, to także można bardzo łatwo... Nie chcę wziąć. Można bardzo łatwo zhakować jakiś terminal, który chyba otwiera wszystkie drzwi. Nie trzeba nawet się martwić tym kluczem. No jak cóż, albo terminal, albo klucz. Teraz zobaczmy. To jest zamknięte? <laughs> Potrzebuję urlopu. To stanie w miejscu mnie przytłacza. A. Już sobie na zapas stworzył.
But what's it for?
That's a dumb question.
No, really. What does UNATCO need with that kind of money?
Just look around. Think UNATCO be handing out assault guns if funding was left of the UN?
Well...
The uniforms. If it wasn't for Simons, we'd still be wearing those little white helmets.
Yeah.
He's what they call a philanthropist.
Axe this file?
Yeah, all of it. The whole directory.
What I want to know is what he gets in return.
Don't you know what a philanthropist is?
Yeah, like Nietzsche.
No, a philanthropist, giving to charity.
Oh.
Well, that's why he volunteered for FEMA, to help out after hurricanes and that kind of thing.
That's a lot of money to just give away.
Some people are just good, you know, good to the bone.
Czy naprawdę? Dotąd Simons nie pokazał się z tej filantropicznej strony, czy filantropowej. Dotąd chciał po prostu zabijać jeńców. No ale dobra. Tu login oraz hasło do komputera, którym nie zamierzamy się przejmować. I tu nie jestem stuprocentowo pewien, ale tutaj właśnie tymi drzwiami byśmy weszli, gdybyśmy skorzystali z tego drugiego wejścia. I na co ja patrzę? No, nic, nieważne. Okej. Niestety nie mam pojęcia, na czym polega śmieszność tego żartu o niczym oraz o filantropie. Jestem coś tam mętnie pamiętam, że wzłaś. Coś tam mętnie pamiętam, że Nietzsche był przedstawicielem jakiegoś dosyć ponurego prądu filozoficznego, jednak to było tak dawno temu, że naprawdę nie pamiętam szczegółów. Cóż, w każdym razie musimy wyłączyć ten gaz, jeśli nie chcemy zostać poranieni albo korzystamy z kombinezonu, chociaż po raz kolejny to jest dosyć bezsensowne, odkąd możemy po prostu wyłączyć przyciskiem. Teraz zaś odblokujemy tą tajemniczą klapę. Właśnie tu jest ona. Hello! I to wszystko.
Także chyba dostałem jakieś rany ostatnio. Tak jest. Trochę się popisywałem tym skokiem i <laughs> nieco życia mi jednak zabrało. Okej. I schodzimy do piwnic, które będą... A, come on. Naprawdę? <laughs> Jeden punkt życia. Tak, te piwnice będą bardzo złe. Może najpierw zobaczmy. Okej. Dostaliśmy klucz do piwnicy, a jednak on nie działa. Jak widzimy, te piwnice są z tego względu upierdliwe. Lasery oraz wieżyczki. I to nie jest miłe połączenie. Jednak, o ile pamiętam, jeśli pójdziemy tą drogą, jest ona o wiele przyjemniejsza. Okej, tu chyba powinien być jakiś inny korytarz. A, właśnie ten terminal. Ten terminal chyba otwiera większość drzwi w tej lokacji. I ścieżka obrana właśnie takim sposobem będzie o wiele, wiele prostsza. Zobaczmy. Otwieramy, otwieramy oraz otwieramy. Tak, jak widzicie, to są... Czy otworzyłem te drzwi? Otworzyłem. Tak. Dobra. A jak widzicie, te drzwi nie miały w ogóle żadnej klamki, czyli nie moglibyście ich otworzyć nawet wytrychem. Musicie właśnie dostać się do tego terminalu. I teraz zobaczmy. O wiele prościej. I w zasadzie nie wiem, po co był nam ten klucz, skoro te drzwi są otwarte. Te także.